Dobra, oprawiamy Sajo, ogród na YouTubki coś będzie.
Normalnie, dawaj, Jaro. Znaczy ten pago.
To było to nie było live, czy było? Live teraz.
To już wiedzą wszyscy.
I zresztą walcie.
Live.
Oni tylko śmiają.
Środek.
No wyjdź, strzel go! pięćdziesiąt ma.
No ale sobie zmieniałem w opcjach coś tam.
Laguje, laguje wam coś?
Paweł, no się nie śpieszy, wiesz, że go prawie. Ale mu zajebałeś.
Ale jadą ze mną.
Widziałem tylko, jak się nogami nakrywał gruby.
Spokojna twoja.
Co tam małolacik, papito? Zobacz, jak cię Paweł dusi.
Nie no. No nie z respa!
Papi, full auto.
Sprawdzimy full auto na mapie.
Pochodźcie.
Nie chodzi to, dziewięć w jednym. Podest jeden.
Prawej gdzieś. No dwa H ma przez ten
Paweł jak czołg.
Przecież jestem starszy od ciebie, byku. <laughs> Nie zapędzaj się, kurwa.
Chyba ta. O, jeden, dobry. O, malutko ma już.
No i pakieta.
Ale to wystarczy.
Jest, jest.
Gry.
Nie.
Nie.
Ty nie, Jaro, ile ty masz lat?
trzy trzy.
trzy trzy. Nie, to cztery miesiące.
Nie idzie. Dwóch podest. Parami chodzą jak...
O,
tak.
Wyajmowani.
Przeciągnął dobrze. O, M cztery.
U.
dziesięć dwa w cztery.
No pakieta masz to. piętnaście to ma.
Ach!
Ta jest.
dziesięć H P podest. dziesięć.
Aj!
Nie no jak czołg, pan Paweł!
Mukę. Uh! Dobra, nie było co zbierać.
Dobrze dostał, ty.
Patrz, Paweł. Ty, jaka świnia jebana skracająca!
A czemu ty, kurwa?
Nie, gruby, ko koniec to jest znajomości.
Chłopie, ty kurwa.
Pokazuj teraz moc.
Nie!
Gość po prawej kampi, kurwa.
Saju, co ty zobaczyłeś?
Ale mówię, no świnia będzie jak skurczyła, no nie może być świnia.
Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Nie.
Jaki gracz.
Ale perka, perka to Mati, to chodzi, dawaj heada.
Elo.
Ile H P, papi?
trzydzieści siedem.
Kurde. Nie, no coś tu nie tego, nie trybi. czterdzieści dziewięć cztery.
Jaro, jakie full auto ty kręci.
Dobrze chodzi to Fallout, to ty.
Lecę, lecę z plotu tylko, hej. Słyszę się. Ach, nie.
O.
Dobra, bo już reszta nasza? Ko
Ta.
Skąd cyknąć go?
Z lewo, z, prawo jest był ostatni, prawo był ostatni kiedyś.
Czyś do lewej? To jest...
O kurwa.
Jest prawo cały czas.
Obity też. pięćdziesiąt mniej.
On ty, ten co strzelił, ty!
<laughs>
A biegł jeszcze.
Dobra, sorry gruby.
Spoko, spoko. Ja nie mam problemu z tym.
Ale kręcone.
Oj, oj, oj.
<laughs> A jak słyszałeś, jak emeryt, ty, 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 podest jeden. Nie.
O nie.
Do lewej.
A gruby, co jest z tobą?
No co?
Wyjaśniaj ich, no.
No kurwa, teraz wyjaśnię.
Patrz, Paweł, patrz.
Masz.
Się na środkową paką siedzi.
Serio?
Tak.
Pago na podejście jest.
Nie, na środkowej paczce.
Na skrzynkę wszedłeś, mnie widziałeś?
Co on chciał, ty?
Tak, tak.
dziesięć ma ty, dawaj go.
Nie oszukuj.
Dychę ma, dobra.
A ja, ja się zastanawiam, jak Jarek mnie sprzedał, że jestem za środkową.
Ten co zwalał mi, ty. Po lewej, po lewej, po lewej jest.
Prawo, prawo.
Nie wierzę. dwa H P.
Aj, jak to nie siadło? Jak to nie siadło?
Dokończ, dobrze dokończył to gruby, dobrze to zrobił.
C Q dwadzieścia dwa, pięć złotych. Mam propozycję.
Prawo i lewo.
Tracisz trzydzieści w tym meczu i pięć prezentów leci, a jak nie
Podest.
Aj.
to skrzynka
Comeback Izrael.
Tak, też myślałem, no.
piętnaście dolarów leci dla mnie. Dla ciebie motywacja,
Dwóch prawo.
Lewo, lewo.
dla mnie odrobina hazardu.
Ile? Ile masz?
Co ty na to?
Dwa? On dwa hapa ma ten.
Jezus, Paweł!
Nic mi nie dałeś, nic mi nie dałeś.
piętnaście, ty oszuście.
O kurwa, grubo od prawej.
Podejdź w prawo.
A.
Oprawili mnie z dwóch stron.
No i mamy kebaba gruby.
Dobra, dawaj next mapa.
No. A to jest dobre, to jest blasta.
No to takie składy pomieszane mamy.
O kurwa, to lecą te...
<laughs> Co się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje na tej mapie. Trzeba rozbijać najpierw te, czy jak?
Nie, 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 musisz na to uważać, bo jak spadnie ci na głowę, to ginie.
Pago tam już ucieka, Krakowiak, człowieku, dostał by.
Jak? Pawełczak!
Ile miałeś?
dwadzieścia cztery.
Dobra, duszek. Składam tak jak wczoraj.
To też można zbijać te paczki? Nie.
Kurwo!
O kurwa. Kurwa, nie siedzi to.
E, e. Co się dzieje?
No nie!
trzydzieści, trzydzieści ma.
dwa H P ma! dwa H P, na hita Jaro jest.
Ja!
<laughs> A, te skrzynki trzeba, te skrzynki, ty. A co ile one spadają?
Gruby w ogóle M-kę, ty.
No mówiłem, że możecie kupować.
Ty. Dobrzy są?
Czy one spadają? Oni, oni w ogóle nie spadają, musisz nie strzelić po prostu.
Jaki gracz serdeczny. No to mi się podobało.
Cześć Mateusz Pagokso dwa latka. Piękna to była kooperacja, nie zapomnę jej nigdy.
Do prawej jest, do prawej jest. No Paweł, czemu nie kupujesz?
Ja dostałeś flesza?
Nie.
Znaczy ja bym się postrzelał, to jakieś kurwa skrzynki, jakieś flesze. Nie wiem, my, my z blokami, z zamkami.
No, możecie kupować, no przecież mówiłem.
Też nie wiem, czy się... Dobrze, w łeb dostał.
Kurwa i ginę.
Chuj tam na blokach.
Po headzie jest chyba.
Ta, na glocza.
Po headzie jeden i drugi dostał miałczu.
Na gloczano, nie? Co on pyskuje?
Kurwa, nie mogę ze śmiechu. Po lewej jest.
Ty, ta mapa jest strasznie mało...
Nie, ty knucie, wyłaź z tej nory, kurwa.
Nie jest przejrzysta wcale. Ile on ma hapa?
Nie, nie, nie trafiłem w ogóle.
Dostałeś, co Knut?
Ej, jak on pikuje, stary dziad, nie! Nie mogę.
To ty.
Ej, Pawełczak śmierdzielu.
A się kurwa zakra zakradł się.
Ale moje pozycje to są... To jest...
A nie wiesz, to latają te paki tak.
No sztyk.
Gruby supportuj boksami.
Ta, on tak robi, ty.
Ten le... Gdzie on siedzi z tym?
Te flesze to darujmy se może.
Możemy bez skrzynek, no, ale jest śmiesznie.
Paweł, te flesze.
Ty, prawie mi skrzynkę zajebał w cymbał.
A, ładnie go P.
Oprawiony! Dobra, to bez skrzynek chcecie, nie?
Co bez nie?
Dawaj, bez, bez rzucania skrzynek.
To też, ty.
Paweł?
A bez skrzynek i skrzynki lecą.
No to z grubym gadaj. Gdzie ten piździelec jest? On jest gdzieś za mapą.
Ty, ta mapa jest tak mało przejrzysta.
Ta, chujowa.
U nas w respie.
Nie no.
Nie wytrzymię.
To ja nie wytrzymię, ty. Dobra, chociaż na pistolach oni słabi są, to easy.
Czemu ty kurwa kampisz, Pago?
Strzelam się tu, wiesz, kampy.
Do kogo ty strzelałeś? Mnie dwóch waliło.
<laughs> Easy. Co ty chciałeś? O, u nas w respie jest człowiek, jak on kanałami chodzi.
Zaraz schodzi na plecy.
Saju pewnie u nas jest. Co ty robisz?
Ten to pago.
O kurwiu.
O.
Papi, kanalarz, Norek, Tadek.
To ja pierwszy raz tam ustałem, ty. W porównaniu do was, do grubego, gruby to non stop tam chodzi przecież. Na plecaki.
No nie, no pagieta.
Mały przyczajony, ja tam jak ryba w wodzie. Coś za movement cover, nie da się go zabić.
Znowu latam. W ciałko se strzelam. Ach.
Gdzieś gruby odpuściłem strzelanie?
Nie no, full auto coś ci siedzi.
Uuu, lipa ziom. Ten lata kanałami i ginie, ty. Na kule jest.
Eee! A gdzie gruby? Ja myślałem, że on już plecy, ja już plecy zrobił. Gdzie, jak ty zginąłeś? Zabili cię? Czy
Gruby
Ale taktykę
spadłeś?
spadł.
mają, ty.
Do prawej, pan Paweł.
Aj, prawie.
Yy, dziesięć A P.
Mm.
Uż.
O, siadło.
Do prawej.
Dobra, G G.
G G.
G G.
Przypominam o łapkach w górę i subskrybencja. Profesjonalni zawodnicy, pan Paweł Pawelczak i pan Jarek Papito oprawieni.
Dołem tam jeszcze całeś.
Elegancko.